Wojewódzkiemu wyjąłem program z rąk za pomocą prostej sztuczki. Poprosiłem go, żeby się zamienił ze mną miejscami. I on się zamienił ze mną miejscami i nagle siedzi na kozetce dla gościa. A ja siedzę na tronie. On myślał, że to jakiś żart i że, a daj posiedzieć tam w swoim miejscu. To nie pamiętam, jak to było zrobione, ale doprowadziłem do sytuacji, w której zamieniamy się miejscami i on nagle stracił całą parę. Nieswojo się czuł na tym miejscu gościa, a ja się rozparłem, se siedziałem i rozmowa szła dalej. Po tym programie u Wojewódzkiego jego pod, producent poszedł do mnie, podszedł do mnie i powiedział tak: proszę pana, zrobił pan taki show, że ja nie mogę pana nigdy więcej zaprosić, bo mi pan zniszczy gwiazdę. Wojewódzki nie prowadził tego programu. Pan to poprowadził, publiczność pan przeciągnął na swoją stronę i Polsat zobaczył to, że Cejrowski nie tylko w W C Kwadransie, ale potrafi poprowadzić program samodzielnie do tego stopnia, że gwiazda zgasła na chwilę, jak przyszedł pan Cejrowski.
No i, w, i wtedy tak naprawdę zaczynają się znowu dobre lata dla pana, bo po Polsacie potem jest właśnie Boso przez świat w dwa tysiące siódmym roku.